Od wczesnych lat 70. modele BMW wyposażone w silniki Motorsport odegrały znaczącą rolę w budowaniu pozycji firmy jako rywala Mercedes-Benz. Mercedes następnie włączył się do akcji z 190 E2 316 opracowanym przez Coswortha pod koniec 1983 roku, ale poza tym polegał na swojej efektownej linii SL. Ci klienci, którzy chcieli mieć Mercedesa dostrojonego pod kątem osiągów i kosmetycznie ulepszonego, musieli zwrócić się do AMG, z którym firma macierzysta miała półoficjalne relacje, pierwotnie wynikające ze współpracy w zakresie sportów motorowych. Na początku 1988 roku zarząd Mercedesa w końcu zdecydował, że chce zaoferować rywala BMW M5 opartego na uznanej przez krytyków klasie EW124. W124 zastąpił odchodzący model W123 w roku modelowym 1985. Nowa maszyna zaprojektowana przez Bruno Sacco była początkowo dostępna jako czterodrzwiowa E-klasa sedan. Wkrótce potem do oferty dołączyły wersje nadwoziowe kombi, T i coupé, C. Różnorodne 4-, 5- i 6-cylindrowe silniki rzędowe były oferowane zarówno w wersji benzynowej, jak i wysokoprężnej. Na targach motoryzacyjnych we Frankfurcie we wrześniu 1989 roku Mercedes zaprezentował zaktualizowany model W124, który wyróżniał się przede wszystkim nowymi dolnymi okładzinami po bokach. Nowy rywal Mercedesa klasy EM5 był pod wieloma względami duchowym następcą modelu 300 SL 6.3 i podobnie łączył komfort luksusowej limuzyny z osiągami samochodu sportowego. Plan zakładał wykorzystanie szeregu komponentów z nadchodzącego modelu R129 500 SL, który miał zadebiutować na targach motoryzacyjnych w Genewie w marcu 1989 roku. Ponieważ fabryka Mercedesa w Sindelfingen pracowała na maksymalnych obrotach, a firma nie była przygotowana na produkcję małoseryjną, poszukiwano partnera, który pomógłby w rozwoju i produkcji. Chociaż AMG mogło wydawać się idealnym kandydatem do tego celu, firma z Affalterbach nie posiadała niezbędnej infrastruktury do produkcji wspomnianego samochodu w tysiącach sztuk rocznie. W rezultacie Mercedes zwrócił się do Porsche. Zawarto umowę, na mocy której Porsche miało działać jako dostawca usług rozwojowych dla projektu znanego jako Projekt 2758. Porsche było odpowiedzialne za praktycznie wszystkie wymagane prace integracyjne, które obejmowały modyfikację nadwozia W124 w celu przyjęcia 5-litrowego silnika V8. Zamówienie od Mercedesa było niezwykle ważne dla Porsche, które było w stanie użyć swoją fabrykę Reutter-Bau w Zuffenhausen, która nie była w pełni wykorzystywana od czasu zakończenia produkcji modelu 959. W kolejnych latach współpraca okazała się jeszcze ważniejsza, ponieważ Porsche popadło w kryzys finansowy w wyniku spadku sprzedaży, przestarzałych modeli i nieefektywnych procesów produkcyjnych. Bardzo oczekiwany, opracowany przez Porsche model 500e oparty na silniku W124, wewnętrzny kod W124036, został zaprezentowany na targach motoryzacyjnych w Paryżu w październiku 1990 roku.
Produkcja rozpoczęła się w grudniu 1990 roku, a 500e trafił do sprzedaży wiosną 1991 roku. Subtelna maszyna była oferowana wyłącznie z kierownicą po lewej stronie i kosztowała ponad dwa razy więcej niż dotychczas topowy 300e. W pracochłonnym procesie produkcyjnym każdy egzemplarz 500e był czterokrotnie przenoszony między Sindelfingen i Zuffenhausen. Cały proces trwał 18 dni na samochód, czyli 6 razy dłużej niż w przypadku standardowego W124. Nadwozia były dostarczane z Mercedesa do Porsche, gdzie były modyfikowane i wyposażane w szereg specjalnych części, w tym poszerzane błotniki. Białe nadwozia były następnie transportowane z powrotem do Mercedesa w celu pomalowania i zabezpieczenia przed rdzą. Stamtąd wracały do Porsche w celu ostatecznego montażu. Po zakończeniu prac każdy samochód był wysyłany z powrotem do Mercedesa, gdzie był sprawdzany, testowany i odbierany. Każdy 500e zaczynał jako standardowy W124 sedan z rozstawem osi 2800 mm. Po dostarczeniu do fabryki Porsche Reutter-Bau, nadwozia zostały wzmocnione i zmodyfikowane, aby przyjąć silnik V8 Mercedesa M119, który został zamontowany przesunięty jak najbardziej do tyłu. W wyniku znacznie zmniejszonej ilości miejsca w komorze silnika, akumulator musiał zostać przeniesiony do bagażnika, co okazało się korzystne dla rozkładu masy. Podobnie jak standardowe W124, 500e zachowało zawieszenie z kolumnami MacPhersona z przodu i wielowahaczowe z tyłu. Porsche ponownie dostroiło zawieszenie za pomocą krótszych sprężyn, sztywniejszych amortyzatorów Bilstein i grubszego stabilizatora poprzecznego na obu końcach. Układ przedniego zawieszenia był zasadniczo podobny do R129 500 SL. Wyjątkowo wśród sedanów W124, tył 500e wykorzystywał samopoziomujące zawieszenie hydrauliczne z modelu 300 T-Wagon. Ponieważ wykorzystywało ono kolumny hydrauliczne zamiast konwencjonalnych amortyzatorów, Porsche zamontowało pod silnikiem pompę tandemową, która dostarczała ciśnienie hydrauliczne zarówno do układu wspomagania kierownicy, jak i tylnego zawieszenia. Układ hamulcowy 500e również został zaimportowany z 500 SL. Wentylowane tarcze hamulcowe zostały zamontowane dookoła, przednie miały 300 mm z czterotłoczkowymi zaciskami, wzrost z 284 mm, a tylne 278 mm z dwutłoczkowymi zaciskami, wzrost z 258 mm. Aluminiowe zaciski pochodziły od włoskiej firmy Brembo. ABS był standardem, podobnie jak system ASR w modelu 500 SL. 16-calowe felgi aluminiowe z 8 otworami były pierwotnie obiód w opony Pirelli lub Michelin. Powiększony 90-litrowy zbiornik paliwa, w porównaniu z 70-litrowym, został zamontowany nad tylną osią.
W komorze silnika znajdowała się montowana wzdłużnie, całkowicie stopowa jednostka V8 o kącie rozwarcia 90 stopni z dwoma górnymi wałkami rozrządu, czterema zaworami na cylinder, smarowaniem z mokrą miską olejową i zmiennymi fazami rozrządu po stronie dolotowej. Kute korbowody umożliwiały chłodzenie tłoków natryskiwanym olejem. Jednostka napędowa typu M119 E50 zastosowana w modelu 500e wywodziła się z jednostki występującej w modelu 500 SL. 500e był pierwszym samochodem wyposażonym w to, co Mercedes nazwał silnikiem Standard Deck, w którym ta sama skrzynia korbowa była używana zarówno w silnikach o pojemności 4,2, jak i 5 litrów. W rezultacie wysokość silnika 500e była o 16,5 mm niższa niż w 500 SL. Krótsze korbowody sprawiły, że stosunek średnicy do skoku pozostał taki sam. Ponadto 500e był pierwszym Mercedesem, w którym zastosowano wtrysk paliwa Bosch LH Jetronic, który obejmował elektronicznie sterowany czujnik masowego przepływu powietrza, zastępując system KSR 129. Otrzymał również dłuższe kolektory dolotowe, które zapewniły użyteczny wzrost momentu obrotowego i znacznie zmodyfikowany układ wydechowy. Pojemność skokowa wynosiła niezmienione 4973 cm3 dzięki średnicy i skokowi wynoszącym odpowiednio 96,5 mm i 85 mm. Zachowano również stopień sprężania 10 do 1. Moc wyjściowa wynosiła 326 koni mechanicznych przy 5700 obrotach na minutę w porównaniu do 5500 obrotów na minutę w 500 SL. Moment obrotowy wynosił 480 Nm przy 3900 obrotach na minutę w porównaniu do 450 Nm przy 4000 obrotach na minutę. Przeniesienie napędu odbywało się poprzez wzmocnioną czterobiegową automatyczną skrzynię biegów typ 722, sprzęgło jednotarczowe, system kontroli trakcji ASR i tylną oś z R129 z krótszym przełożeniem 2,82 do 1 dla lepszego przyspieszenia. Przy przejściu do wersji 500e, oryginalny projekt W124 Bruno Sacco został wzbogacony o szereg subtelnych nowości. Być może najbardziej oczywistą zmianą było to, że wszystkie cztery błotniki otrzymały wyraźne poszerzenia nadkoli, aby pomieścić szersze stopowe felgi w rozmiarze 8 na 16 cali. Dolne sekcje nadwozia, które przylegały do poszerzonych nadkoli, zostały odpowiednio przekonfigurowane i dodano głębsze progi boczne. Niestandardowy przedni zderzak zachował te same satynowe czarne listwy, co w standardowym W124, ale pod spodem znajdował się przeprofilowany fartuch, który zawierał wlot o pełnej szerokości, światła przeciwmgielne w każdym rogu i dyskretny spoiler. Ogólnie rzecz biorąc, 500e był o 56 mm szerszy i 23 mm niższy niż zwykły W124 sedan.
Pomimo modyfikacji przeprowadzonych przez Porsche, nowy model był prawdopodobnie najbardziej stonowanym super sedanem swoich czasów. Poza tym, 500e zachował wszystkie cechy W124 wprowadzone w roku modelowym 1990, w tym wspomniane okładziny boczne, lusterka zewnętrzne w kolorze nadwozia i przeprojektowane klamki drzwi zewnętrznych. Podobnie jak w przypadku wszystkich Mercedesów z tamtej epoki, dolne sekcje nadwozia 500e były pomalowane na nieco inny odcień niż reszta samochodu. Wnętrze zostało wykonane w niezwykle wysokiej specyfikacji. W tamtych czasach Mercedes słynął z budowania swoich samochodów z najbardziej podstawowym wyposażeniem w standardzie. Z przodu zamontowano fotele Recaro Sportline. Z tyłu znajdowały się dwa pojedyncze fotele, a nie trzyosobowa kanapa. Standardową tapicerkę stanowiła skóra z tkaniną w kratę houndstooth na środkach siedzeń i wkładkach drzwi. Wskaźniki zgrupowano w łukowatym zestawie za czteroramienną kierownicą. Po środku znajdował się prędkościomierz wyskalowany do 260 km na godzinę 160 mil na godzinę, a po jego prawej stronie zegarek i obrotomierz wyskalowany do 7000 obrotów na minutę. Po lewej stronie znajdował się połączony wskaźnik poziomu paliwa, temperatury wody i ciśnienia oleju. Lista wyposażenia standardowego obejmowała wstawki z drewna orzechowego, radio Becker Mexico z odtwarzaczem kasetowym, elektrycznie sterowane przednie fotele, elektrycznie sterowane szyby i tempomat. Opcjonalne dodatki obejmowały podgrzewane fotele, fotele z pamięcią ustawień, elektryczny szyberdach, poduszki powietrzne kierowcy i pasażera, skórzaną tapicerkę, rolety przeciwsłoneczne, odtwarzacz CD i telefon. W porównaniu do topowego 300e sedan, który ważył 1490 kg, 500e był o 220 kg cięższy, 1710 kg. Wynikało to z większego silnika, wzmocnionych komponentów i ogólnie wyższej specyfikacji. Czas przyspieszenia od 0 do 100 km na godzinę spadł z 7,8 sekundy do 6,1 sekundy. Prędkość maksymalna została elektronicznie ograniczona do 249 km na godzinę. W odciążonej formie możliwe było osiągnięcie prędkości rzędu 265 km na godzinę. Produkcja E500 została zakończona w kwietniu 1995 roku, kiedy to Porsche rozpoczęło już budowę B4 RS2 Avant dla Audi. Łącznie zbudowano 10 479 egzemplarzy W124 z 5-litrowym silnikiem V8, wszystkie z kierownicą po lewej stronie. Liczba ta obejmowała 9624 egzemplarze pierwszej generacji 500e i 1855 kolejnych pochodnych E500. W124 został zastąpiony przez W210 w czerwcu 1995 roku. Wersja AMG pojawiła się na targach motoryzacyjnych we Frankfurcie we wrześniu 1995 roku.